Przybądź z pomocą swojemu ludowi, który nakarmiłeś Najświętszym Sakramentem. Spraw, aby porzucił dawne nałogi i prowadził nowe życie. Przez Chrystusa Pana naszego. Do zawarcia sakramentalnego związku małżeństwa przygotowują się następujące osoby: Marcin Uzar, kawaler z Zarównia, nasza parafia, i Klaudia Patrycja Milewczyk, panna z Wojkowa, parafia świętego Bartłomieja w Padwi Narodowej, zapowiedź druga. Jeśli komuś znane byłyby okoliczności, które jako przeszkoda rozrywająca, wiążąc wyżej wymienione osoby, zawierany przez nie związek małżeński czynią nieważnym, w sumieniu zobowiązany jest powiadomić kancelarię parafialną. Przeżywamy piątą niedzielę wielkanocną. Dzisiaj uroczystości odpustowe w parafii Gawłuszowice, a w liturgii rozpoczynającego się tygodnia przypada jutro w poniedziałek święto świętej Katarzyny ze Sieny, patronki Europy. To również dzień upamiętniający męczeństwo duchowieństwa polskiego w czasie II wojny światowej. W czwartek wspomnienie świętego Atanazego. Piątek 3 maja uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski, głównej patronki Polski, to dzień naszego parafialnego odpustu. W tym dniu świętujemy również rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Msze święte w naszym parafialnym kościele o godzinie 8 i o godzinie 11, uroczysta suma w intencji całej wspólnoty parafialnej i w intencji naszej Ojczyzny. W tym dniu możemy uzyskać odpust zupełny. Warunkami są spowiedź święta, stan łaski uświęcającej, nawiedzenie kościoła parafialnego, modlitwy Ojcze Nasz i Wierzę w Boga, dowolna modlitwa w intencjach papieskich. Po mszy świętej o godzinie 11 wystawienie Najświętszego Sakramentu, odnowienie milenijnego aktu oddania Polski Najświętszej Maryi Pannie, procesja i błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem. Osoby niosące chorągwie, feretrony ustawią się do procesji na zewnątrz kościoła po Komunii Świętej. Tempo procesji nadają ministranci, starajmy się nie spowalniać procesji. Gdy procesja zbliży się do schodów głównych po obejściu kościoła, proszę, by feretrony zostały na zewnątrz, a wniesione zostaną do kościoła po zakończeniu nabożeństwa.
Porządek procesji, krzyż i figura zmartwychwstałego Jezusa prowadzi procesję, następnie idą ministranci, chorągiew, feretrony, poczty sztandarowe ochotniczych straży pożarnych, które serdecznie zapraszam. Następnie ministranci z kadzidłem, Najświętszy Sakrament niesiony przez kapłana i wszyscy wierni. Jak każdego roku serdecznie zapraszam do uczestnictwa w naszych parafialnych uroczystościach ochotnicze straże pożarne naszych wiosek. Serdecznie proszę, aby stawiając samochody na parkingach, wolne zostały dwa wjazdy. Jeden na plebanię na wysokości garażu, a drugi wjazd to wjazd na podwórko plebanijne. 3 maja ta uroczystość w tym roku wypada w piątek. Z racji uroczystości nie obowiązuje nas post w tym dniu. W sobotę wspominać będziemy świętego Floriana. W liturgii tego tygodnia przypada pierwszy czwartek, pierwszy piątek i pierwsza sobota miesiąca. Spowiadam przed mszami. W pierwszą sobotę o godzinie 16 wystawienie Najświętszego Sakramentu, które zakończy majówka, następnie msza święta. Do chorych udam się w przyszłym tygodniu, podam termin. Przyszła niedziela jest także pierwszą miesiąca, po mszach świętych wystawienie Najświętszego Sakramentu, adoracja. Po mszy świętej o godzinie 8 zmiana tajemnic różańcowych. Przed nami piękny miesiąc majowy, miesiąc nabożeństw majowych, miesiąc maryjny, miesiąc majówek śpiewanych przy kapliczkach. Pielęgnujmy ten piękny zwyczaj także w naszej wspólnocie parafialnej. Serdecznie zapraszam do wspólnej modlitwy nabożeństwami majowymi. Majówki po mszy świętej. Zapraszam dzieci, młodzież, w sposób szczególny zapraszam młodzież, która przygotowuje się do przyjęcia sakramentu bierzmowania. Zapraszam dorosłych. Uwierzmy, że jeżeli naprawdę chcemy, ceniąc sobie orędownictwo i wstawiennictwo Maryi, o czym usłyszeliśmy także w dzisiejszym liście, w Słowie Bożym, w kontekście powołania życiowego, w tym do kapłaństwa i życia konsekrowanego, uwierzcie, że można znaleźć w miesiącu maju przynajmniej kilka, daj Boże jak najczęściej, pół godziny czasu, aby przyjść i stanąć przed Panem Bogiem, spotkać się z Nim na modlitwie przez pośrednictwo Maryi.
Jest tyle spraw dnia codziennego, naszych osobistych, naszych rodzinnych. Zostajemy z tymi sprawami sami, ale nie dlatego, że tak musi być. Po prostu tak decydujemy, przedkładając inne sprawy nad te, które są ważne, czyli pomoc Boża w kontekście tego wszystkiego, z czym w życiu się stykamy i co przeżywamy, czy z czymś radosnym, a tym bardziej z czymś trudnym. Ja zauważam od dłuższego czasu już przez pryzmat kolejnych lat, jak słabnie ta nasza parafialna pobożność maryjna. Jest nas coraz mniej w Kościele. Nie mamy czasu. Nie wiem, może są jakieś inne przyczyny. Pewnie, że nic na przymus, nic na siłę, nic z nakazu. Raczej to powinno płynąć z serca każdego człowieka wierzącego, więc odwołuję się właśnie do tej wrażliwości serca, aby idąc przez życie iść nie samemu, ale z tymi, którzy obiecali być z nami. A więc serdecznie zapraszam na nabożeństwa majowe. Przygotowujemy się do pierwszej Komunii Świętej. Najbliższe spotkanie z dziećmi klasy trzeciej, wtorek, po mszy świętej popołudniowej. Przed kościołem rozprowadzane są tygodniki Gość Niedzielny i Niedziela. W nim tytuły Wielożeństwo, kłamstwo, nadzieja w Biblii, Objawienia w szczerym polu, dom pełen dobra, patriotyzm to nie nacjonalizm, cenzura czy mowa nienawiści, Witaj Majowa Jutrzenko i szereg innych tytułów polecam uwadze. Słowa podziękowania kieruję ku wyznaczonym rodzinom z Piechut. Dziękuję za przygotowanie świątyni i wysprzątanie oraz za ofiarę na kwiaty. Bóg zapłać. O sprzątanie w czwartek przed odpustem proszę kolejną grupę rodzin. Dziękuję za ofiary złożone w minionym tygodniu, ofiary na Kościół Państwu Helenie Piechota z Zarównia, Zofii Bąk z Zachwiejowa, Kazimierzowi Zygmunt z Piechut, nowożeńcom Karolinie i Bartłomiejowi oraz ofiarodawca bezimienny. Za wszystkie ofiary serdeczne Bóg zapłać. Za kwiaty przy ołtarzach dziękuję wczorajszym nowożeńcom Karolinie i Bartłomiejowi. Mam serdeczną prośbę, mianowicie prośbę o wyplewienie rabat przy kapliczkach przed uroczystościami odpustowymi. Przed nami Dzień Flagi, pamiętajmy o naszej biało-czerwonej. Zawieszona przy naszym domu niech będzie znakiem szacunku dla umiłowanej ojczyzny, szacunku do tych, którzy za nią walczyli, często umierali, dla narodu, którego częścią jesteśmy my, który również i my stanowimy, a który ma tak wyjątkową i wspaniałą historię, choć częstokroć bolesną.
W środę po nabożeństwie zbiórka ministrantów przed uroczystością odpustową. Proszę, aby wszyscy ministranci uczestniczyli w tej zbiórce. Pozwólcie, że odczytam jeszcze zaproszenie. Jest to zaproszenie na bezpłatne badania profilaktyczne dla osób po 40 roku życia. Wójt gminy Padew Narodowa zaprasza wszystkich mieszkańców powyżej 40 roku życia na bezpłatne badania profilaktyczne. W dniach od 1 do 5 maja bieżącego roku na terenie naszej gminy będzie możliwość wykonania bezpłatnych badań profilaktycznych w wyznaczonych budynkach wiejskich oraz w szkole podstawowej w Padwi Narodowej. Badania będą realizowane przez doświadczoną kadrę medyczną z Centrum Medycznego Medyk. Każda osoba, która ukończyła 40 lat, może skorzystać z bezpłatnego pakietu badań w ramach programu Profilaktyka 40+. Dla osób chętnych będzie również możliwość wykonania badań dodatkowych w zakresie poziomu witaminy D oraz hormonów tarczycy za niewielką odpłatnością. Wójt gminy zachęca wszystkich mieszkańców do skorzystania z możliwości wykonania bezpłatnych badań, bo zdrowie jest najcenniejszą wartością ludzkiego życia. Szczegóły dotyczące miejsc i terminów przeprowadzenia badań dostępne są na plakatach zamieszczanych we wszystkich sołectwach gminy oraz na stronie internetowej gminy Padew Narodowa. Dodam tylko taki plakat ze szczegółowymi informacjami dotyczącymi badań oraz miejsca, gdzie będą prowadzone. Znajduje się również w gablocie przy kościele na zewnątrz. Można z tych informacji skorzystać. Intencje w nadchodzącym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. Jutro msza święta w intencji zmarłego Kazimierza Kołodzieja w czwartą rocznicę jego śmierci. We wtorek w intencji zmarłego Mieczysława Rup msza zamówiona przez syna Jana z rodziną. 1 maja msza święta w intencji zmarłego Józefa w 40. rocznicę jego śmierci i Walerii Sroczyńskiej. 1 maja rozpoczynają się msze święte gregoriańskie, podczas których będziemy modlić się za świętej pamięci Mariana Barszcza, świętej pamięci Marię Sabat i świętej pamięci Marię Młynarską. W czwartek msza święta dziękczynna w 30. rocznicę ślubu państwa Edwarda i Anny Kołek oraz Natalii i Dawida Broszkiewicz, pierwszą rocznicę ślubu, z prośbą o Boże błogosławieństwo i potrzebne łaski na dalsze lata życia.
W piątek w naszą odpustową uroczystość, parafialny odpust, o godzinie 8 msza święta w intencji zmarłych Adama i Marii Leszkowicz, o 11 msza święta odpustowa w intencji całej wspólnoty parafialnej oraz w intencji ojczyzny. W sobotę msza święta w intencji zmarłych Marii Głaz, Franciszka Piechoty, Romana i Katarzyny Łącz. W niedzielę 5 maja o 8 w intencji zmarłego Edwarda Rzeszutek w 47. rocznicę jego śmierci. Natomiast o godzinie 10:30 w intencji zmarłego Władysława w 23. rocznicę jego śmierci i Genowefy Rzeźnik. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.